Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj kolejny temat związany, słuchajcie, z finansami osobistymi, ale chciałem dzisiaj powiedzieć o tym i no, zadać sam sobie i Wam tak samo takie pytanie, czy warto oglądać telewizję? No, teoretycznie na pewno tak, ale słuchajcie, w mojej opinii warto oglądać tą telewizję, ale z umiarem, z umiarem. Dlaczego? Słuchajcie, na pewno no, oglądanie telewizji nie jest czymś złym, jednakże chciałem dzisiaj tu powiedzieć o tym, żeby zaoszczędzić jakieś pieniądze, żeby nie mieć żadnych problemów osobistych czy też finansowych i żeby po prostu być szczęśliwym, to warto oglądać tą telewizję, ale wybierać konkretne programy. Konkretne programy i oczywiście to nie są moje pomysły, słuchajcie, znowu gdzieś tam przeczytałem jak kilka książek też troszeczkę motywacyjnych, które też pomagają na przykład w tym, żeby nauczyć się oszczędzać pieniądze. I tutaj, no bo no telewizja jest na pewno pożyteczna, tak? Internet jest pożyteczny, telewizja jest pożyteczna, no szkoły są pożyteczne, wszystko jest pożyteczne, tak? Ale jednakże jeżeli my oglądamy tą telewizję w nadmiarze, a szczególnie chodzi mi, słuchajcie, o programy, w których jest bardzo dużo negatywnych emocji, bo to niestety, jeżeli my, bo wszystko, słuchajcie, ważne jest co? Ważne jest to, słuchajcie, czym my karmimy ten swój umysł. I zauważcie, jeżeli my oglądamy kilka godzin telewizję, to my nie jesteśmy tylko bombardowani tymi reklamami. Te reklamy oczywiście kreują sztuczne potrzeby i my wydajemy niepotrzebnie pieniądze na, na rzeczy, które są w zupełności w ogóle nam do niczego niepotrzebne, taka jest prawda. Ale to już pomijając to, słuchajcie, to nie tylko reklamy tutaj są zagrożeniem, ale bardzo ważne jest również, jakie my programy dokładnie oglądamy. Dlaczego ja dzisiaj tutaj nagrywam to niebo? Bo zobaczcie, jakie niebo jest błękitne, jakie te chmury tutaj, które przepływają. No, no, widoki są piękne, tak? Widoki są piękne i to tak w przenośni, w mojej ocenie, też powinien być nasz umysł. Trzeba uważać, słuchajcie, czym karmimy swój umysł. Jakimi informacjami, jakimi wiadomościami, z kim się, słuchajcie, zadajemy, bo no, Polacy lubią narzekać, tak? To jest, to jest normą u nas, nie? My, my uwielbiamy narzekać, ciągle, słuchajcie, jesteśmy z czegoś niezadowoleni, a niestety, żeby zaoszczędzić jakieś pieniądze, żeby rozwijać się, no to niestety musimy uważać, O czym my myślimy? O czym my myślimy? A zauważcie, co się dzieje w telewizji. Oprócz reklam, czyli no w ogóle niepotrzebne są nam reklamy do niczego, tak? Wręcz odwrotnie. One tylko powodują, że my, my więcej pieniędzy przeznaczamy na konsumpcję, a w związku z tym mniej pieniędzy przeznaczamy na oszczędzanie. <laughs> Prosta sprawa. Poza tym zobaczcie, ile jest programów, w których jest pełno narzekania, ale nie tylko narzekania. Niektóre programy, nawet wiadomości, kojarzą mi się, słuchajcie, z bardzo negatywnymi emocjami. I nasz organizm, nasz mózg cały czas jest, słuchajcie, bombardowany tymi negatywnymi emocjami. Ktoś tam zginął, gdzieś tam było jakieś trzęsienie ziemi. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach musimy chronić samych siebie przed negatywnymi informacjami. Dlaczego? Bo jest ich, słuchajcie, za dużo. Jeszcze sto lat temu to, co my dzisiaj, nasz organizm przyjmie w ciągu jednej doby, to kiedyś ktoś przez całe życie nie dostał tyle tych informacji. Między innymi informacji bardzo negatywnych, bardzo negatywnych. A jeżeli my się, słuchajcie, karmimy takimi negatywnymi emocjami, nawet to, że no, ten telewizor cały czas tam gra gdzieś, tak, i my podświadomie jednak łapiemy te wszystkie negatywne informacje. Najgorsze jest to, słuchajcie, że po pierwsze te takie narzekanie, tak, te negatywne emocje, ktoś tam umarł i tak dalej, jakieś, no codziennie są jakieś na kuli ziemskiej nieszczęścia ludzkie. I wierzcie mi, nam to w ogóle do niczego nie jest potrzebne. Bo, no bo tak jest. My, słuchajcie, po pierwsze, tego nie zmienimy. Nie zmienimy tego. My możemy coś zmienić, no pomóc komuś, ale mi się wydaje, że wystarczy się skupić na swojej rodzinie. Jakby każdy pomagał swojej rodzinie, <laughs> to już by to było naprawdę super. Więc nam, słuchajcie, niepotrzebne są jakieś negatywne emocje, negatywne nieszczęścia. Ile to osób zginęło na drogach, ile tam ludzi zginęło w jakiejś strzelaninie. To naprawdę nam jest do niczego niepotrzebne. Poza tym yy, przez to my mamy zły humor. Ile nasz mózg może przyjąć takich negatywnych wiadomości, z którymi wiąże się od razu co? Negatywne emocje. Więc jak my mamy później jakoś efektywnie korzystać z tego czasu, tak? I po prostu, no po prostu być szczęśliwi. <laughs> Skoro codziennie oglądamy telewizję, wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Te wiadomości nie są tylko raz, tak jak było kiedyś, że był tylko dziennik telewizyjny. Więc miałem piętnaście dwadzieścia minut negatywnych emocji i koniec. A teraz, słuchajcie, zauważcie, że są całe programy, które na okrągło pokazują nam jakieś kłótnie. Teraz jeszcze kłótnie tych polityków. Ci tak, drudzy tak.
Po pierwsze, te kłótnie niczemu nie służą, tak? Bo to tylko jest zamęt i my już sami nie wiemy, co jest dobre, a co złe i która partia jest za czym, tak? Ja w ogóle tam no, staram się daleko być od, słuchajcie, polityki. Jednakże nawet jeżeli ja bym włączył ten telewizor i pół dnia oglądał, to ja już po paru godzinach mam dość. I w mojej ocenie, dlatego tu pokazuję wam cały czas niebo. <laughs> Bo niestety musimy mieć jakąś odskocznię. Także w mojej ocenie telewizja oczywiście nie jest zła, bo mnóstwo jest programów bardzo pozytywnych, ale ja bym, słuchajcie, unikał takiego codziennego oglądania przez kilka godzin. Po pierwsze reklam, po drugie wiadomości, po trzecie jakichś programów, które generują bardzo negatywne emocje. Tak? Jakieś tam kłótnie, tak? Tu to, tu te, ktoś komuś robi coś na złość. Już nie chcę mówić, jakie to są programy, ale te programy są non-stop, słuchajcie. <laughs> Więc w żadnej mierze nie, prze... no nie mamy na to wpływu, tak? No i później jak my mamy być szczęśliwi, jak my mamy jakoś pozytywnie patrzeć na ten świat, skoro cały czas nam się w telewizji, można powiedzieć, że prawie wmawia, że świat jest zły. Poprzez to, że cały czas na, jesteśmy karmieni bardzo złymi wiadomościami, negatywnymi emocjami. Więc tutaj, no jak tu później żyć i być szczęśliwym i pójść do, do lasu i patrzeć na chmury, tak? Gdzie wkoło mnóstwo w Afryce, wszędzie, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych się strzelają, zabijają. No ale mamy na to wpływ? No nie mamy, więc w mojej ocenie ja się skupiam, słuchajcie, żeby nie zwariować, tak? <laughs> Ja się skupiam, słuchajcie, na swoim podwórku, tak? I na swoich najbliższych. Komu mogę, temu pomogę. <laughs> Zaczynam rymować już. I o tym właśnie chciałem powiedzieć. No, że no nie jest, to nie jest nic dobrego. To nie jest nic dobrego. A bardzo ważne jest to, gdzie kierują się te nasze myśli. Ja tutaj mam w zeszycie wypisane takie, no na, przeczytałem kilka tych jakichś tam książek motywacyjnych, niedużo, może z dwie, trzy. I wypisuję sobie gdzieś tam w zeszycie pewne myśli, tak? I po pierwsze, słuchajcie, ja po pierwsze co zrobiłem, zamieniłem telewizję na bibliotekę. Zapisałem się do biblioteki i to ja decyduję, jaką książkę wypożyczam, tak? Czy ona mi coś, no bo co mi dadzą jakieś złe wiadomości ze świata, tak? To ja się mam pocieszać, że ja mam lepiej? No bez sensu, tak? Teraz jeżeli ktoś ma problemy finansowe, bo tutaj o tych finansach, tak? Mówimy cały czas na co dzień. To jeżeli ktoś ma problemy finansowe, czy to czy oglądanie telewizji, oglądanie, słuchajcie, no Przyglądanie się życiu innych osób, bo na tym to często polega, że my patrzymy, jakie inni mają problemy, to czy to rozwiąże nasze problemy? Czy lepiej warto się skupić na tym, że jeżeli ja mam problemy jakieś finansowe, to ja robię wszystko, żeby tych problemów nie mieć i szukam konkretnych, słuchajcie, rozwiązań. To spowoduje, że ja po czasie przestanę mieć te problemy finansowe, tak? Czyli tu w tym wypadku na przykład przeczytam dwie, trzy książki na temat finansów osobistych, na przykład. Czyli ja skupiam się nie na takim generowaniu, na takim, słuchajcie, na nakręcaniu się na te złe emocje, ja, jak ktoś ma jakieś tam problemy, tylko ja się skupiam na tym, żeby rozwiązać swoje problemy. Jeżeli są to problemy finansowe, to próbuję, szukam rozwiązań i wdrażam te rozwiązania, co powoduje, że ja po dwóch, trzech latach już tych problemów, na przykład finansowych, nie będę miał. <laughs> Czyli skupiam się, słuchajcie, na działaniu, a nie na narzekaniu, bo my często <laughs> obwarujemy się takimi narzekaczami, słuchajcie, narzekacze, nie? A jest tak, a tak, a tu, a to, jest źle. Oczywiście kogo to jest wina, że, że te finanse osobiste, no nie mamy pod kontrolą tych finansów, tak? Mamy gdzieś tam jakieś zadłużenia i tak dalej, żyjemy od pierwszego do pierwszego. No to jest wina systemu, to jest wina <laughs> i zaczyna się narzekanie. My to uwielbiamy, Polacy, tak? I zwalamy na kogo winę? Na wszystkich tylko, wszyscy są winni, tylko nie my. <laughs> No na pewno w pewnej mierze, ja już tam nagrałem jakieś odcinki, gdzie mówiłem, że to niekoniecznie my jesteśmy winni dlatego, że mamy jakieś kredyty, bo, bo tutaj no naprawdę jest tyle instytucji, które działają na niekorzyść tego konsumenta, że no ciężko się nie oprzeć jakimś reklamom. Jednakże prawda jest taka, że same narzekanie nic nie da, a tym bardziej jeżeli zbierze się takich trzech kumpli narzekaczy i wszyscy narzekają. Ale słuchajcie, to nic nie daje, to nie, nie ma rozwiązania, tak? Nie ma rozwiązania, tylko wręcz odwrotnie, my się nakręcamy i te, ten nasz poziom szczęścia się zmniejsza. Lepiej jest, słuchajcie, znaleźć rozwiązanie. <laughs> Dobra, słuchajcie. Czyli zapisujemy się, pierwsze co zapisujemy się do biblioteki i czytamy książki na temat finansów osobistych, jeżeli mamy problemy z finansami osobistymi. A telewizję ja na przykład staram się włączyć raz w tygodniu, na pół godziny i to mi wystarczy. I tak resztę się dowiem od kumpli. <laughs> To jest to. O czym chciałem dzisiaj jeszcze powiedzieć, słuchajcie, bo tu mam jeszcze zapisane parę rzeczy, że wydatki rosną proporcjonalnie, słuchajcie, do zarobków. Gdzieś tam to przeczytałem.
I to jest prawda, słuchajcie, jeżeli my zarabiamy trzy tysiące złotych, to wydajemy trzy tysiące złotych. Jeżeli my zarabiamy dziesięć tysięcy złotych, to zauważcie, bardzo często tak jest, że my ani złotówki nie zaoszczędzimy, a wydajemy dziesięć tysięcy złotych, bo nagle rodzą się sztuczne potrzeby. Muszę mieć lepszy samochód, muszę mieć lepsze mieszkanie, większe mieszkanie, jak mam dom, to muszę zrobić nowy dach i tak dalej, i tak dalej. A w mojej ocenie, jeżeli zarabiałeś trzy tysiące, nagle masz to szczęście, że zarabiasz dziesięć tysięcy, no to warto zrobić tak, przynajmniej żeby zaoszczędzić te pięćdziesiąt tysięcy złotych, mieć tą poduszkę finansową, która spowoduje, że twoja rodzina będzie bezpieczna, to dalej żyć na poziomie trzech tysięcy złotych, a te siedem tysięcy złotych co miesiąc odkładać. <laughs> Łatwo się mówi, ale ciężko jest powstrzymać się od konsumpcji. No tak jest. Ale słuchajcie, to jest najszybszy sposób posiadania jakiegokolwiek majątku. <laughs> Dobra. Czyli cały czas, mimo że zarabiamy dziesięć tysięcy złotych, my kierujemy się, słuchajcie, w, w tym swoim życiu taką prostotą. Prostotą i umiarem. Umiarem w konsumpcjonizmie. Co ja tu jeszcze, słuchajcie, sobie wypisałem, żeby coś wam przekazać, co może będzie przydatne. Aha, nie opiera się na natychmiastowej gratyfikacji, czyli właśnie to też jest powiązane właśnie typowo z oszczędzaniem pieniędzy, czyli żeby zaoszczędzić jakieś pieniądze, to ja sobie zostawiam, żeby zaoszczędzić pieniądze, to musimy nie opierać się natychmiastowej gratyfikacji, czyli jeżeli zarabiam faktycznie te dziesięć tysięcy złotych, powiedzmy, tak, no to jest super naprawdę pensja na nasze czasy, to ja żyję dalej za sumę trzech tysięcy złotych, siedem tysięcy złotych odkładam i jak mam naprawdę bardzo dużo pieniędzy, jak już spłaciłem na przykład swój dom, który był na przykład na hipotekę, tak? Albo spłaciłem swoje mieszkanie i odłożyłem na przykład kilka pensji, to dopiero wtedy ja zaczynam kupywać, kupować zabawki. Zabawki, czyli samochodziki fajne, tak, różne dobra, które tak naprawdę bez nich wcześniej, jak zarabialiśmy trzy tysiące złotych, spokojnie mogliśmy się bez tego obejść. <laughs> Także mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł. I wierzcie mi, nie warto y, cały czas oglądać jakieś programy, które y, no, powodują, że my skupiamy się, słuchajcie, na tych bardzo negatywnych emocjach, tak? Że trzeba tutaj naprawdę uważać i filtrować te wiadomości, a najlepiej odciąć się od pewnych wiadomości negatywnych, bo one w żadnej mierze nam w niczym nie pomogą, a wręcz zaszkodzą. To była, słuchajcie, pierwsza część, jeszcze druga część na pewno będzie na temat właśnie oglądania telewizji. Na razie, trzymajcie się, cześć.